Cześć kochani. No, coś powychodziło tych galaksji. Aż dwie. Tu jedno widzimy i tam jeszcze po lewej gdzieś się skrada. No ale <laughs> żeby ich zobaczyć tak z 10 koło siebie, to jakiś cud by musiał się zdarzyć. No, jednym z tych cudów to by było rozmnożenie ich w dużych ilościach. To jest to akwarium qualdropowe. Tutaj obok jest dużo harlekinów. O, gdzieś tu chodzą. Ale popatrzcie, jaka to jest piękna krewetka, a jednocześnie jak ta lawa qualdropowa sprawia, że świetnie się maskują. Lawa jest czarna, ma jakieś takie wstawki pewnie różnych związków, które odbijają światełko. No i <laughs> tak naprawdę niewidoczne bywa czasem te galaksje. Tu jest też gdzieś ten drugi galaksji. A jego nie będzie widać. O, no coś tam widać. No. I takie to moje z nimi szczęście, żeby je zobaczyć przynajmniej na chwilę, nagrać. Mam nadzieję, że tu jakaś samica z jajami chodzi i da młode, które przeżyją. No liczę na to, że kiedyś to się wydarzy. No to trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.